Cześć, tu Marcin Wierzycki z mobile news kropka p l. Dzisiaj pora na przegląd systemu w Garmin-Asus M dziesięć. Na pokładzie mamy Windows Mobile sześć pięć trzy. I tak, tu mamy nakładkę od y, producenta. Bardzo prosta, wygodna. To jest nakładka na sam ekran Today, nie na cały interfejs, tak jak to jest w przypadku interfejsu Samsunga, którego ja osobiście bardzo nie lubię, nie podoba mi się, uważam za niewygodny. No, przejdźmy do tej nakładki. Co my tu mamy? E, informacje o operatorze, e, datę, zegar, e, wirtualne pulpity dwa, do których przypinamy najczęściej używane aplikacje. E, i tutaj trzy przyciski. Połącz, otwiera dialer do rozmów. Możemy łatwo wybrać numer. Tak, ładnie to działa. O, wyszukiwanie. Wyszukiwanie jest bardzo rozbudowane. Możemy wyszukać danego adresu, punktów szczególnych, na przykład restauracji, kin i tak dalej. Wyszukiwanie lokalne. Wyszukujemy w ten sposób czegokolwiek w obecnej lokalizacji, którą ściągamy z satelity, z G P S-u. Czego szukamy? Na przykład, no powiedzmy kino. Kino. Ok, gotowe. I uzyskiwanie dostępu do usług. Jak to działa? Dalej, dalej. No, jest. I wyskakują na informacje o kinach w Poznaniu, czyli w mojej lokalizacji. Dobra. To widzimy już, jak działa. Zamykamy. I co jeszcze? No pokaż mapę oczywiście. W końcu to jest nie nawigacja w telefonie, a telefon w nawigacji. Yy. Mapę możemy sobie przewijać dowolnie. Ładnie działa. Nawiguje też chyba dobrze. Dobra, z tego wyjdziemy sobie. O. I tak, co jeśli chodzi o nakładkę, to mamy już wszystko. Co nam Garmin z Asusem dodali do systemu? Tak. E, wyszukiwanie Bing. Nie wiem, po co kopiować jedną funkcję, która już jest i jest bardzo dobra. Zwłaszcza jeśli dodajemy funkcję, która nie działa. Tak? Wyszukiwanie Binga nie działa w Polsce. Możemy to sprawdzić tutaj, proszę. Ustawienia, settings, e, region. Jedyny region, jaki mamy do wyboru, to proszę, Stany Zjednoczone, Anglia, Francja i Włochy. Tylko w tych trzech y, państwach działa wyszukiwanie Binga, jak na razie w Europie. No i w Stanach.
No to to wychodzimy z tego. Mogę jeszcze pokazać, że nie działa. To na przykład ceny gazu, paliwa w sumie. Wchodzimy w to. Searching. No nie można znaleźć żadnych wyników. No niestety. Dobra, z tego wychodzimy. To jest nieprzydatne, niepotrzebne. Na to w ogóle nie patrzymy. Co jeszcze nam ciekawego dodali? Notatki standardowe są tak jak w każdym z Windows Mobile. Ładnie, pięknie możemy zarówno pisać tekst, jak i, prawda, rysować sobie. Tu zamkniemy klawiaturę. Tak trzeba włączyć tryb. Rysuj. I ładnie działa rysowanie. Dobra. Zamykamy. Wszyscy to znają. Mm, co jeszcze nam dodali? Proszę. Aparat. E, właśnie, emulator Javy. E, jakieś dodatkowe narzędzia, co my tu mamy w środku? Aha, no tak. No oczywiście związane z mapami, z nawigacją. To na razie niepotrzebne. Co jeszcze? Przelicznik walut. Bardzo wygodny. Mamy zawsze aktualne kursy. Możemy dowolnie zmieniać waluty, między którymi operujemy. Nie jest ich mało. I możemy wybrać, powiedzmy, tak. I aktualizujemy. No i już nie mamy kursu. Taki, tak się nie wymienia waluty. Dobra. E, wróć. To zamkniemy. Ok. Co jeszcze? Marketplace. Tam nic ciekawego nie ma. Mało aplikacji, w ogóle nieciekawie. Office Mobile musi być. Kopia zapasowa. O, to jest bardzo ciekawe. Automatycznie w systemie dodawana jest fabrycznie, znaczy yy, możliwość utworzenia kopii zapasowych. Dodatkowo możemy zrobić od razu hard reset. Mamy opcję automatycznie resetuje urządzenie po utworzeniu kopii zapasowej. No, to jest bardzo przydatne. Automatycznie odzyskuje dane zaraz po zrobieniu hard resetu. Brakuje, brakuje tego w wielu y, urządzeniach. Y, tu jeszcze mamy ciało, to jest taki komunikator jakby. Wysyła takie informacje o lokalizacji do innych użytkowników tego programu. Na pewno wierzę, że ich jest pełno. Yy, czytnik R S S, odtwarzacz muzyki. Yy, Co jeszcze? Aha, współdzielenie Wi-Fi, zamienia telefon w router. Facebook, Palringo to akurat ja dodałem, to się nie liczy. Adobe Reader do czytania dokumentów P D F, YouTube. Tyle, że YouTube to akurat nie jest dedykowana aplikacja, a jedynie przerzuca nas na, do Internet Explorera na stronę mobilną YouTube'a. No szkoda trochę. Dobra, to zamykamy. Czy coś jeszcze znajdziemy ciekawego? No chyba nie znajdziemy. No jeszcze pogoda, y, odtwarzacz mediów strumieniowych. To wszystko, ale jeszcze trzeba pokazać, jak działa multitasking. Bo w tym urządzeniu mamy pięćset dwanaście megabajtów RAMu, no i chyba trzeba to jakoś wykorzystać. Aplikacji widać pootwieranych sporo już mam. Ładnie to działa. Możemy wybrać dowolną, przyłączyć się do niej, znowu zamknąć. I wchodzimy tam przez naciśnięcie i przytrzymanie e, wirtualnego klawisza dotykowego. Tak, możemy przewinąć na ostatnią kartę. Możemy zakończyć wszystko. Tylko że tu wychodzi takie niekompletne tłumaczenie, ale to chyba tylko w egzemplarzu testowym, gdzie tutaj mamy możliwości wyboru po holendersku, zdaje się. Dobra. Więc pokażę jeszcze, jak się sprawuje klawiatura i słownik X T dziewięć. Bo to całkiem fajne jest. Nie takie fajne, jak było w Hero, ale, ale nie najgorsze. Proszę bardzo. Poprawia literówki. To jest... On tego akurat nie poprawi. Jest test klawiatury. Oj. Klawiatury. Tego mi też nie poprawi, ale dobra, mniejsza z tym. W każdym razie, jeśli ktoś nie lubi słowników X T dziewięć, T dziewięć, takich innych pierdółek, może przełączyć sobie w tryb A B C i wtedy nie ma żadnego dodatku, żadnych poprawek. Ale przynajmniej e, X T dziewięć dodaje automatycznie znaki polskie. No więc to by było na tyle, jeśli chodzi o przegląd systemu modelu Garmin-Asus M dziesięć. Dziękuję.